Witam, witam ponownie w Wieśku 2 na złych wyborach. Zrobiliśmy takie małe cięcie i ostatnio pojawił się Iorweth. Idziemy do Leto zrobić małą podpuchę. Łapa w górę, lecimy. Nie ma czasu do stracenia.
Jeśli mnie zdradził, już nie żyje.
Czeka Leto. Patrzcie, jak tam czeka.
Co to ma znaczyć? Co on tutaj robi?
Przyszedłem negocjować.
Ha, Iorweth, lis puszczy. Dał się wreszcie złapać. Nie doceniłem cię.
Zabiłeś Foltesta. Nie wywiniesz się.
Król jest martwy, a jedyną osobą, która widziała zdarzenie, jesteś ty. I to ty się z tego nie wywiniesz.
Dość żartów. Uwolnij mnie.
Powiedz mi, dla kogo naprawdę pracujesz, a elf będzie twój.
Pracujemy dla samych siebie.
My?
Królobójcy.
Powiedz mi, kim jesteś?
Naprawdę nic nie pamiętasz?
Mam dosyć tego pytania.
A ja bałem się, że właśnie ty pokrzyżujesz nam szyki. Jestem Leto z Gulety, królobójca.
Demawend, Foltest, kto jeszcze? Kim wy do diabła jesteście?
Egan.
Spotkaliśmy się już kiedyś, Geralt. Pamiętasz?
Nie, kurwa, nie pamiętam.
A ja nigdy nie zapomnę. Uratowałeś mi życie, Biały Wilku. Walczyliśmy ramię w ramię. A teraz skrzyżujemy miecze. Nie doszłoby do tego, gdybym wcześniej zabił Iorwetha.
Serit i Egan utopią się we własnej krwi.
Nie sądzę. Zanim Scoia'tael w Dolinie Pontaru zorientują się, że nie żyjesz, moi ludzie wykonają zadanie.
Co człowiek robi w szeregach Scoia'tael?
Znasz powiedzenie, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem? Scoia'tael to moi bracia w zemście.
Serit i Egan, co to za jedni?
Królobójcy, którym Scoia'tael pomagają w Dolinie Pontaru.
Zabiłeś Foltesta, nie wywiniesz się.
No, to już było.
Król jest martwy, a jedyną osobą, która widziała zdarzenie, jesteś ty.
Nie było podświetlone, nie?
I to ty się z tego nie wywiniesz.
Ale tu jest dobry ten. Nie, kurwa, nie pamiętam. To wiesz co, Leczo? Lutujemy się. Lutujemy się.
Jeśli tak stawiasz sprawę.
Dość tej farsy.
Wedraj! Elle! W co ty grasz?
W grę, którą przegrałeś.
Uuuu!
Daj mi miecz! Zdychaj! Muszę cię zabić.
Spróbuj. Nie jestem królem.
Najlepszy odcinek. Wybór, walka z Leto.
Szkoda, że stoimy po przeciwnych stronach.
Niesamowite. Dobra jest ta gierka, naprawdę dobra gierka. Kurde, świetne.
Widzę, że nie zapomniałeś, jak się walczy.
To jest 2011 rok, 8 lat temu.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Dobra, jeszcze raz.
Było się nie bawić w żołnierza.
Jak on mnie zabił? Aha, bo ja się palę. Dobra, jak on ma tą osłonę, to nic mu nie zrobię, nie? No to tu się nie opłaca, ale bez Quena będę walczył.
Dlaczego Wiedźmin zabija królów? Byłem Wiedźminem. Dawno temu. Więc teraz jesteś najemnym zbirem.
Mało zdrowia. Kurde, czemu nie mam regeneracji jakiejś?
Wygląda na to, że nie mam.
Powinieneś się poddać, gdy miałeś okazję.
Dobrze walczysz, chociaż nie tak jak kiedyś.
Mięśnie pamiętają.
Dziki Gon nie mógł ci tego odebrać.
Wystarczy Wiedźmin i kilka elfów, żeby zabić króla?
Nie masz pojęcia, ile osób było gotowych nam pomóc.
Naiwniak, zdradzą cię.
Czas Iorwetha się kończy. Inni zostaną osądzeni i skazani za rozpętanie chaosu.
Więc dlaczego?
Byłeś jednym z nas, Geralt. Uratowałeś mnie. Teraz jesteśmy kwita. Twoja wiedźma zna się na czarach. Jak myślisz, da radę teleportować mnie do Aedirn? Jak będzie grzeczna, nie zrobię jej krzywdy.
Znajdę cię.
W takim razie do zobaczenia w Aedirn.
Cwaniaczek, no ale niestety lubię tego Leto. To jest gnyb totalny, gnyb totalny.
Gdzie Roche?
Zabiliśmy kilku, ale reszta uciekła. Gdzie jest Leto? Martwy?
Ruszył do Flotsam.
Skąd wiesz?
Chcę dopaść Triss. Muszę iść.
Zabij go, zanim skontaktuje się z resztą.
Nie trzeba było ufać Dh'oine. Chodźmy.
Nie, Geralt. My nie możemy tam iść.
Oczywiście. Zapomniałem, jacy z was wojownicy.
Mete tarde, Gwynblade. Powodzenia.
Dupa ptaka, on powiedział. No cóż, nie był taki trudny ten leczo z guleczo. Solidny kordela. A, bo tutaj miecz straciłem. Biegnij do Flotsam na ratunek. Oj, to ja to bym w ogóle teraz nie biegł jak na ratunek Triss. Może jakieś poboczne, co? Mają? Mota jakieś poboczne zadanie? O, to fajne, fajne macie tutaj. Zabójstwa. Oreny. Werbena takie. Cukierki. No dobra, to idę, nie?
A u was jak tam walka z Leto? Daliście radę, czy wiele razy walczyliście? Bo myślę, że taki specyficzny sposób unikamy po prostu, jak jest w tym kłenie i później lutujemy z Arda ile się da. Chociaż nawet nie pamiętałem, że on ma pół zdrowia praktycznie do zjechania. Ja bym to zginął, jakbym to przegrał przed chwilą. Więc no. Gdybym pamiętał, to bym troszkę inaczej, szybciej to zakończył, ale spoko. Wystarczy się nie nadziać na te petardy. Myślę, że petardy najwięcej robią. Ogólnie tutaj ciosy są dosyć mocne, nie? Jak dostaniecie czymkolwiek w pysk, to naprawdę to robi szkodę. Trójeczka jest zdecydowanie łatwiejsza i taka casualowa, ale to też dla większego grona osób, więc zrozumiałe.
Te, skoczę!
I nie mówię, że gorsze. Mi tam w Wiedźminie się lepiej walczyło.
Stój!
To używanie jaskółek w rozgrywce jest spoko.
Co się dzieje? Zamieszki! Bramy zamknięte do odwołania.
To jest naprawdę spoko.
A komu niby Wiedźmin będzie przeszkadzał za murami?
Za dobre dla was byliśmy, nie ludzie!
No tak. Wejdź, białowłosy.
Tuczyliście się na naszej krwawicy!
Trzeba to używać i macie coraz większą moc, nie? Tego znaku. Lutujta się!
A, sępy się zlatują.
O, banda czubów. Banda czubów, to ja może sobie do karczmy pójdę po prostu. Zatłukli gościa.
Mordujecie niewinnych!
Niewinny?
Geralt! A teraz, dobrzy ludzie, wracajcie do domów! To jak będzie, karczmarzu?
Syna mi zabili, syna! Elfy przeklęte! Chcę ich krwi!
Uspokój się, to może kiedyś spłodzisz następnego. To jak będzie?
Kiedyś trafisz na lepszego od siebie, odmieńcze!
Macie szczęście, elfie ścierwa, ale jeszcze was kiedyś dorwiem. Chodźcie, ludziska.
Oni wyzywają Jaskra od elfa?
Dzięki ci, Gwynblade. Gdyby nie ty, bylibyśmy już martwi.
Uchodźmy stąd jak najprędzej.
Uważajcie na siebie. Kto rozpętał tę jatkę?
Dowodów nie mam, ale stawiam na Loredo. Rządzący zawsze będą szukać usprawiedliwienia dla swoich błędów i porażek. A lud zawsze pragnie igrzysk. Krwawych czy radosnych, obojętne. To miasto już nigdy nie będzie takie samo. Nastał tu czas pogardy.
Czas pogardy to tak.
Dlaczego strażnicy nie reagują?
Bo wiewiórki wytłukły ich druhów, a Loredo nie wydał żadnych rozkazów.
Jak doszło do pogromu?
Mówią, że to zemsta za śmierć żołdaków, którzy poszli z Roche'em. Ale to były zwykłe zbóje opłacane przez Loredo. Nikt po nich nie płacze. I tak wybuchły spontaniczne zamieszki. Loredo niby stoi z boku i umywa ręce, a jego zbiry podjudzają. Widziałem kilku żołdaków w cywilu na czele tłumu. Nic mu nie udowodnisz.
Nawet nie zamierzam. Musimy odnaleźć Triss. Wiesz, gdzie jest?
Miała iść do Sheali, a ta wynajęła w gospodzie izbę. Mówiłem jej o megaskopie, nad którym pracował Zoltan.
Chodźmy.
Szczęśliwie zdobyłem klucz do gniazdka Sheali. Nie pytaj jak. Tajemnica zawodowa.
Jaskier.
Chodźmy.
Nie będę pytał, ale no.
Kłaniam się.
Żebyś tylko nie wpadł w jakieś tarapaty w Wiedźminie 3. Ja tylko cię proszę.
Ratunku!
Pogrom.
Gdzie ona przepadła?
A co ty się kurwa odpierdala?
Śmierć nie ludziom!
A witam. Co to za dziwadło?
To ten czarownik.
Zostawcie ich. Nic złego wam nie zrobili.
Trz, trz, trz.
W rzeczy samej. Przecie to nasze sąsiady.
Chyba trzeba się rozejść.
Dzięki ci, panie. Czułem już chłód ostrza między żebrami.
Jaskier, ty tam się tak nie pal na to pięterko.
Krew. Mam złe przeczucia.
O kurwesku. O w mordesku.
Nie wygląda to dobrze.
Sprawdźmy ślady. Może się czegoś dowiemy.
Megaskop drży, to miejsce mocy. Rębacz!
To przyboczny Sheali. Ma skręcony kark. To nie jego krew.
Triss weszła, skręciła kark strażnikowi, potem się zraniła.
Niezły burdel. Nie patyczkowali się.
Nie, no bez sensu.
Kurwa, jakie dochodzenie.
Nie rozumiem. Ktoś tu jeszcze był.
Jaskier, patrz.
Co to?
To świetlik. Ktoś mógł podglądać.
Po drugiej stronie jest Zamtus. Może Burdelmama widziała, co się tu stało.
Chodźmy.
Ale ty mówisz, Jaskier.
Nie zamykaj mi drzwi przed nosem. Bo naprawdę ci nie uratuję w następnej części. I co? I co zrobisz?
Zamknięte. Przyjdźcie później. Zabili mi dziewczynę.
To Derae. Geralt, to była jej izba.
Co się stało?
Zamordowali ją. Wczoraj ją kochali, pili z nią wino, mówili jaka śliczna. Dziś przyszli w pięciu. Wszyscy pijani krwią z plugawymi okrzykami na gębach.
Miała klienta?
Nie, była ze mną. Co się tak gapicie? Chciałam ją uspokoić, pocieszyć.
Miałem nadzieję, że powiesz mi, co się stało w izbie obok. Zauważyłem otwór do podglądania. Ale skoro byłyście zajęte...
Byłyśmy, dopóki nie usłyszałyśmy rozmowy za ścianą. Sheila zawsze rzucała zaklęcia, przez które nic nie było słychać i widać. Ale tym razem nic nam nie przeszkadzało. I zaczęłyśmy podglądać. Ja patrzyłam pierwsza. I to była ta ruda czarodziejka i Cedric, nasz zapity eks-wiewiórka. Ruda podeszła do magicznego lustra i powiedziała: zobaczmy, z kim ostatnio rozmawiała królowa lodu.
To o Sheili.
Nawet ja się zorientowałam. Zamachała rękami, wykrzyknęła zaklęcie i w pokoju pojawił się mężczyzna. Wyglądał tak, że Derae aż pisnęła ze strachu. Kiedy udało mi się odepchnąć Derae, w pokoju była już inna postać. Tym razem kobieta. Triss zwracała się do niej Filippo.
Witaj, Filippo.
Filipa.
Triss, ładnie wyglądasz. Dlaczego posługujesz się megaskopem Sheili? Nie wierzę, że się zgodziła. Równie dobrze mogłabyś prosić ją o pożyczenie szczoteczki do zębów.
Sheila o niczym nie wie.
Filipa, Sheila, Triss, no dramat totalny.
Słyszałam, że wyjechałaś z Redanii.
Zamierzam zapobiec rozpadowi Aedirn. Mamy tam ludowe powstanie, prawdziwą rewoltę. Spodobałoby ci się.
Nie sądzę.
Zaczęło się jeszcze przed śmiercią Demawenda. Powstańcom przewodzi dziewczyna, jest śliczna i na dodatek niegłupia. Dokonała niemożliwego. Ludzie i nieludzie, szlachta, mieszczanie i chłopi maszerują ramię w ramię ku słońcu świata nowego. Spuścili srogie manto rojalistom i teraz są jedyną siłą zbrojną w Aedirn.
Co się stało z synem Demawenda, księciem Stennisem?
Nic. Dołączył do powstańców i robi dobrą minę do złej gry. Udaje, że podobają mu się idee sprawiedliwości i równości.
Co zamierzasz zrobić?
Nie mogę pozwolić Henseltowi z Kaedwen zająć Doliny Pontaru. Nasz król wojownik za bardzo urósłby w siłę, trzeba go powstrzymać. To na początek. Potem zadbam, by na tronie Aedirn zasiadła właściwa osoba.
Po co Sheila przyjechała do Flotsam?
To delikatna sprawa. Potrzebujemy kogoś na dworze Henselta, który, jak wiesz, nienawidzi czarodziejek.
Wiem.
Jedyny syn Henselta zginął w wypadku na polowaniu 3 lata temu. Królowi nie udało się spłodzić kolejnego potomka, a próbował usilnie. Sheila twierdzi, że będzie w stanie uzdrowić obumarłe narządy króla, ale potrzebuje bardzo rzadkich składników.
Które zamierza wyekstrahować z Kejrana.
Właśnie. Tym sposobem po prawicy króla znów zasiądzie czarodziejka.
To wszystko. Nic więcej nie wiem.
Jaskier, wiesz, o kim mowa?
Tam były inne jeszcze.
Kim jest Filippa?
Filippa Eilhart, czarodziejka, doradczyni króla Radowida Redańskiego. Osiągnęła arcymistrzostwo w najbardziej cuchnącej kuchni świata – polityce. Jest tak krystalicznie amoralna, tak całkowicie wyzbyta skrupułów, że aż zjawiskowa. Ostatnio krążyły plotki, że popadła w niełaskę na dworze Redanii. Jeśli to prawda, to na pewno sama pociągała za sznurki i chciała opuścić stolicę.
Nieźle.
Co się stało z Triss? Gdzie ona jest?
Nie wiem. Słyszałam tylko rozmowę, o której już powiedziałam. A potem przyszli mordercy. Skopali mnie i zadźgali Derae. Ale słyszałam odgłosy walki w pomieszczeniu obok. Czarodziejka krzyczała. Gdy zabójcy poszli szukać kolejnych ofiar, wyjrzałam na zewnątrz. Zdawało mi się, że widzę Cedrika. Przekradał się uliczkami w stronę lasu. Zataczał się.
Dziękuję, Garweno.
Poczekaj, przekaż Iorwethowi ten list.
List?
To nazwiska morderców Derae. Iorweth zrozumie.
Szpiegujesz dla Iorwetha?
Pomagam mu od czasu do czasu. Po prostu mu to przekaż.
Zobaczę, co da się zrobić. Nic nie obiecuję. Jaskier, zaczekaj na mnie. Ja poszukam Cedrika. Krew Cedrika.
Ale jaja, co?
Wskaże mi drogę.
Ale jaja. Dobra, musimy użyć eliksiru kot. Czy ja mam w ogóle tego kota? Mam kota. 5 kotów. Jak w domu. Purpur się tam zabawia. W kartoniku. Dobra. Kurde, Gertrude. Ty to, ale masz wiksę. Ale to jest fajne, to jest akurat fajne. I co, tu czy tu?
Tutaj nie.
Kolejna ofiara. Muszę szukać dalej.
Do lasu poszedł narobić hałasu. Jak to Scoia'tael? Kurde, ale te kolory to są takie wiksiarskie. W ogóle ten kontrast. Totalna rzeźnia. No ale miało to swój urok. Nie wiem, dlaczego akurat w tą stronę to poszło, ale...
No, Cedric, gdzie jesteś?
No i co, to będzie tu? Cedric! Cip, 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 cip. Może tu? Kurwesku, zaciąłem się. Rozległe plamy krwi.
Człowiek. Muszę wrócić na ścieżkę.
Kurwa, Geralt, gdzie ty masz ścieżkę?
Mocno krwawi. Nie mam wiele czasu. Zwolnił. Nie może być daleko. Scoia'tael nie próżnują. Ten chłop nie pomoże mi znaleźć Cedrika.
Ale to trudne jest.
Kedmil Gwynblade. Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi, i włamaliśmy się. Znów zabiłem Duan.
Wiem. Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł Wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen. Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą. Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich.
Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego, Cedric? Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś? Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję? Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Spokojnie.
Ale teraz... Teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Dh'oine w koronach.
Jak mam odzyskać pamięć?
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia.
Tak jest.
Co się dzieje? Las. Czuję obecność.
Ale mega.
Przyszli się pożegnać.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
Z tymi zwierzętami to mega.
Geralt! Gdzieś ty się podziewał?
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł?
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
Kurwa.
No właśnie. Roche kazał cię znaleźć.
Kurwa się.
Będziemy wypływać. Dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
Co planują Scoia'tael?
Chcą odbić barkę. Potrzebują twojej pomocy.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści.
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta. To coś ważnego.
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.
No to cóż, proszę państwa, spotkaj się z Iorwethem w elfich ruinach. Przystaliśmy do Iorwetha i tak zostanie. Myślę, że tutaj sobie skończymy. Już powoli, powoli z Flotsam będziemy wypływać. Także dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o łapach, piszcie porady. No i dajcie znać, jak wam się podobało. Bywajcie, hej, hej.